Cześć, nazywam się Monika. Ja w programie byłam niecałe dwa lata temu. W dwa miesiące schudłam dziesięć kilogramów. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Dla mnie to było mega, mega dużo, ponieważ wyjeżdżając na wakacje z całą rodziną, jak to na wakacjach, ciepłe kraje, tak, piękna plaża, człowiek sobie cyka fotki. Słuchajcie, ale później jak je ogląda, to po prostu nie może na siebie patrzeć. I stwierdziłam, że chcę coś z tym zrobić. Nie może tak być. Ja lubię ładnie wyglądać. Zawsze chciałam, ogólnie jestem zadbana, dbam o siebie. Stwierdziłam, że warto zadbać o swoje zdrowie i o swój wygląd. Ogólnie chciałam się wbić w swoje ulubione sukienki, które gdzieś tam były w szafie, ale już niestety od jakiegoś czasu ich nie mogłam nałożyć. A w spodenkach wiadomo, jak się latem wygląda, jak uda po prostu wystają spod, po prostu aż takie bufony, więc po prostu no nie mogłam, no nie mogłam na siebie patrzeć. W program weszłam z wielkim entuzjazmem, <clears throat> nie musiał mnie nikt do niego namawiać, bo wiedziałam, czego chcę i miałam, wyznaczyłam sobie cel, że schudnę pięć kilogramów. Po pierwszym tygodniu, jak się zważyłam, zmierzyłam, słuchajcie, entuzjazm wrócił, tak, że miałam energię, siłę, zadowolenie, po prostu chodziłam w domu jak fryga, sprzątałam, gotowałam, <clears throat> po prostu miałam taką energię, dlatego, że <laughs> zobaczyłam pierwsze wyniki, pierwsze rezultaty, więc wiecie, jak coś się udaje, to naprawdę jest mega. Posiłki wcale nie były trudne, bo dostałam listę produktów dozwolonych, z której sama sobie komponowałam posiłki. Jadłam co chciałam, jeżeli czegoś nie lubiałam, zamieniałam na inny, więc tutaj to jest o tyle dobre, że nie ma skomplikowanych dań. <clears throat> Suplementy także są smaczne, piłam bez żadnego problemu, świetnie się czułam, też i przez to lepiej się wysypiałam, więc naprawdę polecam ten program dla niedowiarków, które myślą, że <clears throat> po prostu, że nie dadzą rady. Dacie radę, ponieważ też jest grupa wsparcia, którzy, są to osoby, które były w programie i się wspierają nawzajem, gratulują sobie. Naprawdę to jest na, naprawdę ważne, że są osoby, które pomagają, więc naprawdę z całego serca polecam ten program.